Cześć, tu Meakel trzy, witam bardzo serdecznie w tym kolejnym osiemnastym odcinku z mojego przechodzenia gry Shadow of the Tomb Raider. Kontynuujemy dalej w Paititi. Gram na pececie, ale jakby się ktoś zastanawiał, to tak gram z kontrolerem na pececie. Z kontrolerem od PlayStation cztery nawet, a nie od pięć, bo po prostu jest lżejszy.
Uczu mówił, że wejście do Granita znajduje się w jaskini nad Białym Drzewem.
Dzięki za przypomnienie, Lara. Eee, czyli tam na górze, bo ja tam byłem ostatnio, ale było zablokowane przez wzgląd na tę misję, bo po prostu jej nie zacząłem, więc e, mam nadzieję, że wszystko jest ok. Wideo się nagrywa, audio się nagrywa. Muszę spróbować troszkę bardziej wyszumić film, którymś razem ostatnio przesadziłem i mój głos aż się wydawał taki troszkę robotyczny, ale też wydaje mi się, że powinienem troszkę bardziej niż zwykle, bo najczęściej tam ustawiam chyba na dwadzieścia procent, no, no, znaczy chyba, no, <laughs> ustawiam na dwadzieścia procent, o, mówiłem, na dwadzieścia procent, ale muszę spróbować na jakieś dwadzieścia pięć, trzydzieści nawet i zobaczyć, jaka będzie różnica, ile będzie lepiej, czy coś będzie gorzej może, nie wiem.
Tam jest wejście.
Uff, dzisiaj jest troszeczkę lepiej, chociaż ma być później jeszcze cieplej, więc jej. O, jest raczej, sorry, jakiś dźwięk. Są pułapki podblokowywane.
Po powstrzymaniu zagrożenia ze strony zarazy wkrótce okazało się, że Lopez pojawił się i znikł.
Władza trójcy, sekty.
Niektórzy z nas zaczęli podejrzewać go o zdradę, inni zaś martwili się o jego bezpieczeństwo. Jedynym wyjściem było pozostanie w mieście. Z dwóch powodów. Będziemy gotowi, kiedy Lopez odzyska rozum i zwróci artefakt, a jeśli nie, stąd najłatwiej będzie prowadzić poszukiwania. Dogadaliśmy się z królem. Mieliśmy być jego gwardią, lekarzami i kapłanami.
Zaraz, no to oni jednak wiedzieli o tym, że Lopez ukradł skrzynię? No bo przecież później chyba będziemy mieli, będziemy podsłuchiwać rozmowę między Ojene, Dominguezem a Unuratu. I on tak wspomni, że no, to wiadomo, jest, że ona jest taka, wiadomo, na nie pod kątem sekty i że kwestia chronienia właśnie skrzyni i takie, no, tylko że skrzyni tutaj nie ma. Wieki temu zabrał ją Lopez stąd i nigdy ona tutaj nie wróciła, więc ciekawe, czy po prostu skłamali, bo jej nie odzyskali, czy, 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 czy o co z tym chodzi? Tak mi się wydaje, że będzie.
Okej, trochę więcej od Keczua.
Obraz pielgrzymki z wielkiego miasta. To musi być Manko wyprowadzający przodków kapłanki z Cusco.
Cusco. Cusco się nazywał z tego? Z Nowe Szaty Króla? Czyli to jest z Peru? Znaczy, my jesteśmy w ogóle w Peru przecież chyba, tak? Ciągle na terenach Peru. <laughs> Okej. <laughs> Świetnie. O!
Nikogo tu od wieków nie było. To musi być właściwe miejsce.
No to w takim razie, gdzie jest e, tamten? I jak się tutaj przedostał, skoro nikogo tutaj od wieków nie było? Przepraszam, i co? <laughs> Okej, więcej Keczua.
Szczątki rolnika wybawcy przeniesiono w nieujawnione miejsce. Dotarły do nas doniesienia, że sekta kradnie przedmioty i artefakty, przetrzymuje je i w związku z tym żąda od ludzi uległości. Nie pozwolimy, by takie świętokradztwo spotkało Manko.
No tak. E, tu jest jakiś artefakt. Figurka.
Może to być figura króla rolnika. Być może sekta Kukulkana ukradła ją, by mieszkańcy Paititi się do niej nie modlili. A może otrzymała ją w ramach zapłaty za ochronę.
Nieźle. Ło. Tędy przyszliśmy. To jest chyba powrót. Albo przynajmniej się tak wydaje.
Miejsce spoczynku Manko. To wygląda podejrzanie.
<laughs> No to się zawali. No, na pewno. To, to było oczywiste. To było po prostu zbyt oczywiste. Dotrzyj do szczątków Manko. No to coś tam na pewno dostaniemy z tego. Ciekawego. O, tutaj da się przepłynąć. Tylko najpierw trochę tlenu. O! No i dobra.
E, Okej, sorry. Ostatnio tak...
To wygląda jak procesja umarłych. Tutaj zakon ukrywa Manko przed sektą Kukulkana.
Ostatnio jak nagrywam jakoś tak... E, trafiam nie najlepiej. Tędy tutaj przyszliśmy. Tędy można by pewnie wrócić. Ale po co, skoro tutaj mamy coś? Chyba że tutaj chodzi o to, że odblokujemy wodę.
O cholera, nie! A niech to!
Okej, no czyli właśnie tak jak myślałem. Tędy podnieśliśmy poziom wody. I mamy kolejne tutaj przejście oddzielne. O, jest.
Tutaj ukazane są lalki pochówkowe, dzbany i tkaniny wkładane razem z umarłymi.
Hmm.
To była nie tylko skrytka, zakon zamienił je w kryptę.
Spoko, dzisiaj mam, mam, będę miał, bazując na tym, ile rzeczy chcę dzisiaj zrobić. Eee, dość zapracowany dzień. Osied. Osied? <laughs> No teraz to było nieźle, że... Lara? Eee, bazując na tym, ile rzeczy chciałbym dzisiaj zrobić, chciałbym nagrać spokojnie... No chciałbym nagrać pewnie więcej niż dam radę. Na pewno będzie z tym problem.
Zakon zostawił członków, aby służyli jako strażnicy po zamknięciu zbiornika. Te wszystkie kości poświęcili się, by chronić to miejsce.
Hmm. Nieźle. Dobra, szyb, dawaj to i szybko spitalamy. O, nie, nie zdążę, więc nawet nie próbuję. Na szczęście mamy chyba najdłużej ulepszony e, kwestię oddychania pod wodą. Lara ma najbardziej ulepszone płuca. <laughs> O, o! Nie wiem, przez chwilę się... Uff, przez chwilę myślałem, że się zbagowało.
Cześć, Manko. Dobra, gdzie jest ten amulet?
Ja mam większe, lepsze pytanie. Gdzie jest tamten ziomek? Przecież my tutaj byliśmy, jesteśmy po amulet, ale też nie zmienia to tego, że...
Miał tutaj być gościu, a zresztą...
Teraz muszę oddać go Uczu.
A zresztą to też miało być bardziej ukryte.
Czyste srebro. O ile wiem, Manco był prostym rolnikiem. Naszyjnik musiano wykonać pośmiertnie na jego cześć.
Czyste srebro. Uuu. Pewnie ta.
Przez tę ścianę przechodzi światło. Pewnie kolejne odcięte przejście.
Nie, na pewno nie. <laughs> Pewnie to tylko przypadek. O, okej. Jedna kamera tak sama. Nie ma tam nikogo na dole? Nie. No to gdzie jest tam ten gościu? Ten, co taki jest bardziej... był skłonny do ryzyka i tak dalej. Shit, udało się. O! A, jesteśmy już tutaj. Zaraz, jesteśmy tutaj. To jak... Kurde, ja myślałem, że my... Pewnie się okaże, że jeszcze pójdziemy po trzecią rzecz. Jestem tego prawie pewny, no bo w takim razie jak odblokować... Jak odblokować tam, bo tam jest ten skok. Więc tamtędy jakoś powinniśmy iść, no tylko że... Tędy nie dało rady. Nie... Nie łapę tego do końca. Co to jest? <laughs> Wii. Okej. Okay. W sumie nie wiem, czy ma sens. No. Bo Lara już trochę wody tak ściągnęła z włosów, a jednak nie. <laughs> Czy ja coś pominąłem? Tutaj jest... Tu jest jakiś papier? Tak, tutaj jest papier i nie tylko. El- Eldorado?
Ten hiszpański dokument zawiera przekaz jednej z wielu opowieści o Eldorado, tym złotym. Kiedy pierwsze statki hiszpańskich odkrywców wróciły do ojczyzny wyładowane złotem, wieść rozeszła się lotem błyskawicy, a relacje przy każdym opowiedzeniu stawały się coraz bardziej wybujałe. Pogłoski o złotym mieście dały początek niezliczonym ekspedycjom do Nowego Świata.
A, że sama w sobie idea i jakby legenda Eldorado sprawiła, że niesamowicie wiele osób zaczęło po prostu podróżować i przez to też mogli poodkrywać różne miejsca, szukając Eldorado, które równie dobrze mogło nigdy nie istnieć.
Spoko, no <laughs> fajnie też nawiązując, wiadomo, tutaj mogę oczywiście powiedzieć, że no, Uncharted jeden i kwestia Eldorado i też zmiana z kwestii, że nie Złote Miasto, tylko Złoty, Złoty Bożek, no i ten tak dalej, i tak dalej. No wiadomo, no gra ma, kurde, no ile? Z dwa tysiące siódmego jest, to ma siedemnaście lat. Niesamowicie dużo. Więc no... No dobra, może się dowiemy, co z tym ziomkiem się stało. Czy on wrócił tutaj po prostu bez amuletu?
O, Lara, Quenti niedawno wrócił. Wyczerpany, ale żywy. Dobrze, że i tobie nic nie jest.
No, nie udało mu się.
Ten zbiornik to spore wyzwanie. Dobrze, że Quenti wrócił.
Ach, ale niestety bez amuletu wybawcy.
Mówisz o tym amulecie wybawcy?
Co?
Tak.
Laro, znalazłaś go. Nie do wiary.
<laughs>
Tutaj.
Bardzo ci dziękuję. Gdy Zan wróci z łukiem czempionów, uczcimy wszystkich zbieraczy. Łącznie z tobą, jeśli dołączysz.
Będę tam.
To będzie zaszczyt. <laughs> Jest, ukończono, czyli to jest koniec. Nie ma kontynuacji tego? Nie, i mam jeszcze jeden punkt umiejętności, czyli mam trzy. Nie, mam jeden. <laughs> O, mam trzy. Nie, mam jeden. <laughs> Mam po prostu jeden. Eee, jednoczesne wystrzelenie strzały w dwa cele namierzone w przybliżeniu. Eee, he. To jest fajne. To też jest fajne. To też jest fajne. Jest wiele fajnych yy, umiejętności jeszcze. I tak jak wspominałem, myślę, że te trzy będą na sam koniec, czyli kwestia mieszanki wytrzymałości. Tutaj raz ulepszyłem przenikliwości, ale wątpię, żebym ulepszał bardziej. No i kwestia skupienia, czyli leczenia nie ma. Leczenie było jakby oddzielnie. I, i nie ma swoich ulepszeń, co jest spoko, bo w ten sposób nie będę już tego. Czyli jeszcze dwie umiejętności uzyskamy właśnie jako nagroda fabularna, czyli uzyskamy je pod kątem po prostu w trakcie gry. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć grobowców jeszcze zostało. Spoko. No dobra. Kurde, czas jest... Ha, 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 ha. Czas, czas, czas. Mm, wiecie co? Ja wiem, że i tak jeszcze w tym Paititi będziemy kiedyś i później i tak dalej, więc na razie zostawmy kwestię tych rzeczy pobocznych. Chodźmy dalej z główną misją, albo ją ogarnę przez te następne do piętnastu minut, albo po prostu w trakcie się zatrzymam i to zostawię.
Odcinki się może nie pojawiają super często, ale też nie super rzadko, więc jeśli jestem w stanie być lekko do przodu z tymi filmami poprzez robienie ich minimalnie krótszych, czyli właśnie idąc pod bardziej trzydzieści minut, czy też nawet do trzydziestu minut, to spoko, nie? Okej, tutaj mamy... A <laughs> Naprawdę? Tylko w ten sposób. No dobra. Jest, skoki z wysokości odblokowane. <laughs> Super, ja tak mówię, o jak tam się dostać, na pewno jest jakoś trudno, na pewno jest ciężko. No, jak cholera, jak cholera, wystarczyło przejść naokoło. A jeny. Komputer się grzeje, ale w sumie przez to będę przyzwyczajony, no bo będę zamierzał, e, no pewnie w lipcu, myślę w lipcu, jak skończę zarówno God of War Ragnarok w trybie nowej gry plus, jak i właśnie Shadow of the Tomb Raider, to jeszcze się zastanowię. Chciałem przechodzić sobie South Parka znowu, ale tak samo też chciałbym przechodzić Control i możliwe, że obie, obie te serie zacznę jakby razem, powiedzmy. No, latasz tutaj, ale cię i tak nie mogę zestrzelić, nie mogę użyć broni. E, to Control będę przechodził na kompie, na pececie zamiast na,
Wszystko pełne, więcej nie uniosę.
zamiast na konsoli, jak to było pierwszy raz. W związku z czym...
Take chan le ba'axo' kin konik jach ma' ko'oji'.
Co ty tutaj robisz?
Ay xi'ik, ba'ax ti' je'el u páajtal in wáantikech?
Co ty tutaj robisz? <laughs> Nie wiem, ale mogę sprzedać...
Níib óolal.
O shit, pięćdziesiąt osiem jadeitu. No chwilę tego nie sprzedawałem.
Ki'iki' óoltej.
E, mogę mieć sześćdziesiąt, to sprzedajmy spokojnie piętnaście.
Yutsulk'in.
Drewna to mogę sprzedać ze dwadzieścia.
Ki'iki' óoltej.
Piór też ze dwadzieścia. Strzał mi nie brakuje, więc nie mam tego.
Níib óolal.
E, lekarstwa tylko pięć, ale pozostałych tych to po jakieś no dwanaście,
Ki'iki' óoltej. Níib óolal. Yutsulk'in.
nawet piętnaście.
Ki'iki' óoltej.
Skóry sprzedać osiem, tego sprzedać dwanaście, tego nic nie sprzedawać, tego nic, tego w sumie
Yutsulk'in. Níib óolal. Yutsulk'in.
osiem, tego z cztery, nic, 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 nic i tego mogę trucizny sześć, bo jeszcze nie odblokowałem właśnie kwestii trucizny, to pewnie to będzie kwestia ta fabularna, że nie mam jeszcze strzału.
Ki'iki' óoltej. Níib óolal.
Halucynacji chyba? Zgaduję. Strzelający seriami pistolet, który charakteryzuje się mniejszą e, siłą ognia i większą szybkostrzelnością. Wiecie co, kupię go.
Yutsulkin. Take chawilen, wayanulak wabash, kabet tech.
Ale to nie ty miałeś mieć jakiś...
Jonah, chyba zbliżam się do wejścia do kopalni.
Uczu twierdzi, że to u podnóża góry. Wysłał przodem rebelianta, żeby otworzył bramę.
Dzięki.
Okej, spoko. Ale i tak nie jestem pewny co...
Boże, to ozdoba ogrodowa w kształcie pingwina, pomalowana, ozdobiona i umieszczona w miejscu czci. Nie powinnam się śmiać, ale pasuje jak pięść do nosa. Miejscowi w życiu nie widzieli zwierzęcia, które ma przedstawiać i z pewnością nie znają materiału, z którego wykonany jest posąg.
<laughs>
W Paititi nie ma plastiku. Chciałabym porozmawiać z tym, kto to zrobił i dowiedzieć się po co, czym dla niego jest ten pingwin.
Nie powinnam się śmiać, ale ktoś zrobił małego pingwina z plastiku i ludzie z Paititi dali mu perukę, dali, pomalowali go jakimiś tam właśnie farbami fajnie. No tak, przecież to jest w Peru. Pingwiny są w Ameryce Południowej, no tylko że na południu. Tak samo jak są w Afryce na południu, z tego co pamiętam, w R P A. W Australii albo w Nowej Zelandii nie wiem, ale chyba nie, chociaż może. <laughs> Przecież w życiu nie widzieli pingwina. Nawet nie wiedzą pewnie co to jest, więc uważa... Czujecie, jakby ktoś tak przez to strollował tak strasznie jakieś plemię i myśleliby, że to jest jakieś bóstwo, bo nigdy nie widzieli takiego zwierzęcia, więc sama w sobie idea, że widzą coś takiego pierwszy raz. Jesus, ale dziwnie. Naprawdę dziwnie. O, punkt umiejętności. Fajnie. Eee, Keczua.
Te ceremonialne ceramiczne słoje służą do przechowywania chiczy, czyli kukurydzianego piwa.
O!
Spód tych urpu jest zwykle zwężony, żeby łatwiej było przelewać płyn do mniejszych naczyń.
Właśnie pamiętam, jak ktoś którymś razem mówił, że ojej, głównie piwo jest z... Nie pamiętam. Ze, ze słodu? Słód? Dobrze pamiętam? Może źle pamiętam, ale ktoś pamiętam, że tam wspominał, że, że z kukurydzy właśnie, że tam jak się doda trochę z kukurydzy kwestii piwa, to, to lepiej smakuje, albo jest chociaż przynajmniej lepszej jakości. Ale to nie jestem pewny.
Opisuję coś, co jest blisko. Najmłodszy z czterech odwraca się plecami do braci. Niemy, gdyż leżę w jego ustach.
Oho! Oh, shit! Najmłodszy z czterech odwraca się plecami do braci, czyli muszą być cztery i jest jeden odwrócony. Niemy, gdyż leżę w jego ustach.
O, tamten jest odwrócony. No, tamten jest odwrócony. Jestem i tak zaskoczony, że w ogóle...
Take chawil baxo'ob kin konik jach Manco.
No właśnie, że ta tutaj jest. Co się w ogóle stanie? Muszę spróbować którymś razem. Co się stanie, jak kupię od pojedynczego danego kupca wszystko? Tutaj, o!
To mi się przyda.
Jest. O to chodziło. Spoko. Wiecie co, ja chyba jednak sprzedam więcej tych skór, bo one i tak mi się nie przydadzą, nie przydają. Ja mam te bronie ulepszone chyba wszystkie na maksa. Więcej drewna, no bo w końcu sprzedałem. Tyle jest tych surowców do zbierania. Sorry, że ja wam tu w ogóle po polu chodzę czy coś.
Take chawil baxo'ob kin konik ba'ax tan tulakal konbe'en.
Cześć, hej.
Chéen u sáakaltal san ma'.
<laughs> Wszystko oprócz bębna. <laughs> Dobre. Eee... W sumie to wcale nie mam tych skór aż tak dużo, ale też... Nie, dobra.
Take chawilen wa yaan uláak' wa ba'ax k'abéet teech.
Skoro nie mam ich aż tak dużo, to nie będę ich sprzedawał. Chodźmy do środka. Może będzie jakiś obóz. Która jest godzina? Godzina jest taka, okej. Nie jest źle, nie jest wspaniale.
No to jestem.
No to jesteś. Świątynia w górach. O, chyba wydaje mi się, że wiem, dokąd trafimy niedługo. O tak, tam będziemy przechodzić zaraz.
Muszę być ostrożna.
Ta, teraz, teraz tak. No w przeciwieństwie, szczerze brakuje mi tutaj yy, kwestii jak w Horizonie, yy, bo gram sobie w międzyczasie w Horizon Zero Dawn. Brakuje mi tej kwestii i idei, o tak, wracamy z bronią. Witajcie z powrotem. E, brakuje mi tej idei, że jest jakby wyznacznik widoczności, czy wrogowie mogą mnie zobaczyć i mam typowo opcję, żeby kucać. I to jest super. Bo wtedy po prostu wiem, że to zależy ode mnie. Nie ma czegoś takiego, że nagle postać moja zwolni kompletnie, czy coś w ten deseń. Siema. To drewno się z tego paruje? Nie. Z czego to paruje? O, teraz Lara automatycznie sama.
Kawujik ujelani, tulakal tu'uxan, telumo, teiko, taptejao ujik mei, tanukimil yunkin, muxantal,
Te, pewnie.
Jestem.
Unuratu właśnie wyszła z Hakanem. Będzie gotowa, kiedy otworzysz bramę.
O kurde. Mamy tutaj obóz. O, co tutaj jest? Trochę złota poświęcone pewnie było. Trochę tego, trochę tamtego, trochę to, te, tamte, ten, tego. Eee, to będzie koniec na dzisiaj. Spójrzmy na umiejętności. Chciałem... Jest wiele, które chciałem ulepszyć. Oj, wiele. To nie. Jeszcze. To nie. To jest fajne. Jeśli na przykład jest dwóch gości, żeby obu załatwić po cichu, więc to ulepszam. Ale też podświetlanie celi... Celi? Celów? Celi. Cel, nie wiem, wyzwań. Też jest fajne. Sprawdźmy te bronie. A jeden. Nie zdążyłem przesunąć i kliknąć. Eee, to dostałem N E... Przepraszam, odbiłem się. N E P czternaście. Ulepszmy, albo przynajmniej spróbujmy ulepszyć go na maksa, skoro i tak mam tyle surowców wszelkiego rodzaju. I będę go na chwilę, i będę go używał. No i to rozumiem. E, I to rozumiem, więc, więc mam wybrany. Strzelający seriami pistolet. No to mi się kojarzy tak jak w Uncharted dwa, Uncharted trzy były takie bronie jak Micro Arc, czy tam e, coś, coś w ten deseń, tam były takie nazwy właśnie też, że strzelało seriami. Tylko że, znaczy oddzielnie jeszcze było, że jakby pistolet, który ogólnie ma szyb, szybkie strzelanie i oddzielnie pistolet, który typowo ma serię strzelania. To były dwie różne rzeczy, więc zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Uzyskano, uz-, ulepszono w pełni. Nie mam ulepszonego w pełni tego najbardziej domyślnego. River Hawk to są duże obrażenia. I też nie mam go w ogóle ulepszonego. W sumie pitole się z tymi... Rozumiem, że mam poulepszane, dostałem z tej wersji Deluxe czy coś tam, te bronie, ale robi się to aż troszeczkę nudne, jak takie, a mogę od razu użyć najlepszych broni, więc po co się w ogóle pitolić z innymi, nie? O, no i brakuje mi zębatek, ale mogę tam od chyba niektórych osób je kupić, więc może. Łuk mam wygnanego lisa, już ulepszony na maksa. A ja teraz ulepszałem Riverhawk. Ale na razie będę używał N E P czternaście. Mógłbym w sumie ciuchy zmienić, żeby być na przykład lepiej, mniej wykrywalny albo coś ten deseń. W sumie, wiecie co, wiem, że może to nie będzie adekwatne.
O! Dodatkowe podczas polowania na zwierzęta. Czas zwalnia na dłużej podczas celowania. Okej, może nie jest to konkretnie coś, co chciałem, ale <laughs> Lara wygląda ciekawie. Teraz się czuję, jakbym grał w jakiś... Nawet nie wiem, do czego to porównać. Nawet nie do Horizona, tylko do jakiegoś... Nie wiem, jak Monster Hunter, czy tam jeszcze inne gry. Wiesz, no, mówię, nie, nie jestem w stanie, bo nie grałem w takie gry. No dobra. E, to niech będzie na tyle, jeśli chodzi o ten osiemnasty odcinek z mojego przechodzenia gry Shadow of the Tomb Raider. E, mam nadzieję, że był spoko. W następnym odcinku kontynuujemy, uwolnimy Eziego, chociaż w sumie to my bardziej będziemy załatwiać przeciwników, a Unuratu uwolni Eziego, tylko że potem dorwą Unuratu, no i będzie wiadomo ta zamiana, no i potem tam dalej się to rozwinie, bla bla bla. Dzięki za oglądanie, życzę miłego dnia, trzymajcie się i do następnego. Cześć!